Rycerze z jednej strony walczący z poganami, najpierw w Palestynie, później tutaj, nie wiem, czy z historii pamiętacie, kto wprowadził Krzyżacy Polsce.
O, wszystko.
Konrad Mazowiecki w roku, była data 1226. Tutaj Konrad Mazowiecki, polscy książęta mieli duże problemy tutaj z mieszkającymi na Pomorzu pogańskimi Prusami. A że Krzyżacy mieli duże doświadczenia w Palestynie, tam walczyli z Saracenami, a tutaj mając dużą pomoc ogólnie od rycerzy z Europy Zachodniej, głównie rycerstwa niemieckiego, Krzyżacy w ciągu 60 lat walk podbili Prusów, podbili nasze Pomorze Gdańskie w roku, czy ktoś wie,
Skończ, opowiadaj, bo. Więc no, to że co, ty wiesz, że my zawrócimy?
1308. Tutaj ogólnie na Pomorzu zbudowali
Nie.
Zamknął bramę.
Tam wycieczkę będzie.
takich zamków mieszanek jakieś 120, czyli naprawdę sporo.
Nie, patrz tam z tyłu przypadkiem. No to co?
A tutaj będąc już w swoim państwie, z rana zaczynali życie, modląc się do Najświętszej
Zamknął bramę na kietę i chuj. Za nami.
Wybij mu klapę, ty, Janek.
Marii Panny w oblacji aż 7 razy dziennie.
Jak kurwą terrorystycznie.
Pierwsza modlitwa była o godzinie 4 nad ranem, ostatnia o godzinie 4 w nocy, także życie w zakonie wcale nie było takie proste.
Krzyżaków. Masz jakieś kurwa krótkie broń czy nie?
Co ty?
Dlatego właśnie Krzyżacy bardzo dużą chęcią udawali się na wyprawy nazywane rejdami, czyli wyprawy do pogańskiej jeszcze Litwy i do słynnej bitwy pod Grunwaldem w ciągu 100 lat ponad 100 razy Krzyżacy na tą Litwę najechali.
Ale daty dokładnie podaj.
Właśnie wycieczki te właśnie na Litwę były dosyć liczne, a sami Krzyżacy
No. Gdzie? Długo masz taki filmik,
Nie wiem.
jako grupka mamy
No to wiem, a ile ma pamiętam?
Nie wiem, skąd mam wiedzieć.
Masz kartę?
2 giga.
jak silnie broniona była nasza twierdza. Mamy
Masz kartę w środku?
No, 2 giga.
trzecia brama zasłonięta, takie typowe drewniane okute żelazem, z furtkami dla pojedynczych rycerzy czy służących, ale gdyby przez to miejsce przebić się potężnym taranem, wtedy puszczać tylko bronę, czyli taką
No to się zmieści.
Pamiątka z zamku, Janek.
formę bramy, której struktur nie zobaczymy. Wtedy na nieprzyjaciół można było z góry rzucać przez te na przykład otwory kamienie i poprzez te otwory, wtedy jak przejdziemy dalej, wylewać gorącą smołę, wrzącą wodę.
Rycerze idą.
Z tego wynika, że było to bardzo silnie miejsce.
No dobra, to okrągłego stołu.
To pierwsza brama, ta czwarta właśnie brona to jest druga brama, trzecia z taką właśnie małą furtką.
Jakie prawo?
I taka tylko ciekawostka, że taka
Janek.
Ile to jest?
na polskie miejsce ludzie w dawnych czasach nie mieli wysoce, że średnia wysokość domu to 160 m, ale na przykład budowane
50%? To ja, Juran!
Ja cię
wysokości
To
wyjebałem też, co?
rycerzy mieli niektórzy 1,40 m, i ponad 60 metrowa
ja, Juran ze Słowiańskiej, to właśnie Juran, no? On naprawdę, ja to ja mieszkam na Słowiańskiej.
To ja, Jan Rambo z Borowego Młyna.
A Juran ze Słowianinem, nie? On mieszka na Słowiańskiej.
Jak to ci na glatę spadło?
Czym więcej żywności, dobrej
No.
Kurwa.
żywności, tym ludzie zaczęli po prostu rosnąć. Właśnie piątą bramę, piątą
5 gram.
Poszliśmy się wycieczkę jedno.
A oni tam zostali, to albo już nic. A tam ja tam. I co teraz?
Jesteśmy na dziedzińcu, ty.
No nie można wyjść. Przecież to będzie przypał, on wolę, żeby za bilety zapłacili, albo nie wiem.
Jak nie możemy wyjść? Nie, my powiem, że się boimy zamków.
Może już koniec wycieczki?
Tak, i żeśmy się zgubili.
Weź to nagraj. Jak coś, to będę miał komuś coś. O kurwa. Ej, to właśnie odłączam od wycieczki, więc.